Siema, z tej strony Kraver. Oglądacie kolejny odcinek serii Zagrajmy w Fallout trójeczkę. Ja jestem już po porządkach, posprzedawałem troszkę. Patrzcie, ile mam już kapsli. siedemset dwadzieścia osiem. Naprawiłem co nieco. Chciałem sobie zrobić tą skiszkabę czy jakoś tak.
I ojcem tryliona cywilizacji.
Moment. Bla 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 bla. Dobra, już nie gadam. E, więc jak mówię, no próbowałem coś tam zdziałać, ale brakuje mi baku motocykla i hamulca od motocykla, więc niestety.
Jeśli chcesz coś kupić, Moira ze składu przy kraterze ci pomoże. Ale uważaj, ona jest inna.
Więc jak widać, jest duży problem z tym. No, jestem troszeczkę lżejszy, troszkę tam sobie poukładałem. No i teraz chyba lecimy ogarnąć co nieco. Więc yy, jeszcze chwilkę czasu mamy. Więc możemy iść. A czy tu będzie Wolfang? Kurczę, nie ma go. Szkoda. Fajny ty jesteś, bym ci tak ogarnął. Bo widzicie, już nie ma tego. A nie, jest.
Proszę, umieram. Potrzebuję wody.
Okej. Okay. Sorry, wody ci nie dam. Mm. Tak więc, żeby ogarnąć co nieco, mamy granat, widzicie? Dobra. Mm, lecimy, ok. Szkoda gadania, już prawie półtorej minuty gadam. Duże miasto. A, zrobimy misję tutaj. W dużym mieście. Pomożemy tym biednym ludziom. Dobra? Bo jest z nimi mały problem. Oj, przestało działać co nieco, widzę. Ale spoko, spoko, spoko. Ogarnie się co nieco. Wybaczcie za te piski, jakieś szalestwa, musiałem zamknąć drzwi od pokoju, żeby nikt tu nam nie przeszkadzał w nagrywaniu jakiej, jak, jakże tej zacnej gry. E, no i co? No my idziemy te potwory zabijać, co nie? I tu trzeba uważać z jedną rzeczą na końcu, bo się potrafi gra zbugować. Jak już pomożemy tym ludziom, to oni będą chcieli, abyśmy im też, nie że mm, pomogli w obronie przed mutantami. No i wtedy trzeba też umieć to zrobić. Bo to się potrafi gra zbugować. Jest kilka możliwości w zależności od tego, jakie macie zdolności. Więc zresztą zobaczycie, o co chodzi. I teraz tak, ten posterunek policji. Szczerze powiedziawszy, to jest on, jeszcze tu leży. My musimy iść cmentarz.
To jest na północ. No tu gdzie jest północ gdzieś, co nie? Czy to jeszcze dalej jest? No nie wiem, pójdziemy. Ale ten malutek jeszcze tu leży, ej. Heh. Spoko. Ten, co tak se łapkami zasłonił buźkę, z tego co pamiętam. Ehm. Tam coś jest? To mi się zdaje? Nie. No okej. Mamy dziewięćdziesiąt osiem naboi jeszcze dodatkowo, więc możemy troszkę przeżyć. Co prawda chciałbym tą broń sobie naprawić, nie powiem. Ale nie chcę wydawać prawie dwustu iluś tam kapsli. No chyba że potem będziemy mieli tego aż nadto. O, widzicie? Któż to jest z nami? Siema, supermutant. Pokaż łepek. Hopla. Zauważyłem, że nie mam tego hełmu. Yy, I dobrze, że to zauważyłem. Hełm bojowy. Okej. A teraz ty. <laughs> Ty łazisz jak... No nie powiem, żeby nikogo nie obrażać. Dobra. Mm, ciebie to w łepek najlepiej. I jeszcze raz. No i straciliśmy czterdzieści naboi, żeby zabić dwóch czopków. Ale ty miło leżysz. Ojejciu. Ojej, oj, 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 oj. Uzbrojenie. Karabin myśliwski możemy naprawić sobie. Super. Coś tu się dzieje? Już myślałem. A, i to jest chyba posterunek policji, z tego co pamiętam. Chociaż strzelam po prostu, bo strzelam, bo nie wiem, gdzie iść. Jakaś brama, jakieś tory. No nic, wchodzimy. Co nie? Oj. No. <clears throat> Nie chcę bluźni, bo tu nie ma osiemnaście plus napisane. Ale no, powiem wam, że wolał, chciałbym tam wejść. Ojejku. Mhm. Mhm. Moment. Zaraz mi się uda. O, tu. No cholera jasna. No. No.
Aha. Tu można było wejść normalnie. Lubię, jak myślę. Bocznica. Yy, tak dla ciekawości, tędy się wchodzi do tych rodziny. Oni gdzieś tu mają swoją bazę. Więc tu będzie ich można gdzieś spotkać. I tutaj gdzieś może być niespodzianka dość wielka dla nas. Dlatego to się wolę nie zapuszczać. Chcę po prostu znaleźć tą... Yy... No, to jest duże miasto. Arefu. Gdzie jest Arefu w ogóle? Tutaj, duże miasto na północ. Czyli do cmentarza idziemy tam Halloween. Hmm. Mam nadzieję, że nam się uda. Przydałoby się trochę doświadczenia zdobyć jeszcze. O, cześć malutka. Coś ci z ramionczka spadają. Masz baseballa. Mi się bardzo przyda baseball. Wow! Wow! Ty daleko nie pobiegłaś, widzę. E, maska spawalnicza, e, kij baseballowy i pancerz, bo na tym można zarobić u was. Ale skoro sama biegłaś, to masz gdzieś tu kumpli, podejrzewam. Czy nie? Czy się mylę? Hmm? Czy się mylę? A, dobra, znów idę tak jak nie powinienem. Ale wiecie, jak ja kocham zwiedzać ten, ten świat Fallouta. To jest po prostu coś boskiego. Idziesz i nie wiesz, co cię spotka, wszystko jest inne prawie. Znaczy wiadomo, no, coś tam koneserzy wykryją, że są takie same tekstury, ale dla mnie to jest po prostu grywalność tej gry. Wszystko uschnięte, zniszczone i... no, masakra ogólnie. Eee, to są jakieś tory. Kurczę, ostatnim razem nie miałem w ogóle z tym problemu. A teraz mam problem. Gdzie jest ten pitolony posterunek policji, no? O, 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 widzicie? Tego ziomka? Będziemy bokiem szli, to w nas nie sceluje. Dobra. Czemu nie strzeliłeś? A, strzeliłeś jednak. I w główeczkę, bo tu co jeszcze mogę? Mogę w łapki, mogę cię? Mogę w drugą łapkę cię, ale chcę w główeczkę. Mm. Spoko. Chyba dostałem w jakąś głowę bądź w coś, że pierwszy strzał tak mi wypadł jak wypadł. Zobaczmy od razu. Dane... Może jakieś rady sobie puścimy, co? No, od razu fajnie się robi.
Eee, oczywiście ja zbaczam pewnie. Bo jakże to by inaczej. Widzicie to co ja? Idziemy tam. Taka muzyczka. Ten, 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 te, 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 te. Jak normalnie w gimnazjum, przypomina mi się kiedyś. Były takie muzyczki. I to jest to. I coś do mnie strzela, nie wiem co do mnie strzela w ogóle. Gdzie to jest? Teoretycznie to jest?
Tu Radio Enklawa z waszym gospodarzem, mną, prezydentem Johnem Edenem.
No, tu. A tu jest! Dobra, tobie w łepek. Dobra. Nie strzelaj, bo stracisz punkty akcji. Kurde. Mhm. Raz dostałeś. Drugi raz dostałeś. Daj łepek. Och! Dostało. Dostał, dostał. Wow, ale macie dziwne głowy, wiecie?
Witam znów, wspaniała Ameryko. Tu prezydent Reden i miałem nadzieję na pogadankę. Czas, abyśmy omówili
W ogóle, że potraficie taką broń obsługiwać. Przecież macie takie mięśnie, że...
to cóż, moja prezydentura.
Sorry, ale można by...
Padło pytanie. Oczywiście wiemy o tym, w jaki sposób zostałem wybrany na ten zaszczytny urząd.
Dobra, sorry.
Lub czy w ogóle zostałem na niego wybrany?
Widzę, że was tu więcej jest.
To oczywista oczywistość. Oczywiście zostałem wybrany, słodka Ameryko.
Mm, dobra, kolejny.
Czy prawo do głosowania nie jest samym fundamentem demokracji?
Dobra. Mm, pokaż łepek.
Niestety, w interesie bezpieczeństwa narodowego nie mogę szczegółowo omówić wyborów.
Ach, pięknie, pięknie. Główeczka odpadła. O Jezus, ble.
Sami rozumiecie. Ale zapewniam was, jestem waszym prezydentem, bo odpowiedni ludzie należący do tego wielkiego narodu zdecydowali, że powinienem nim być.
Masakra. Jak ja nieraz takie widzę rzeczy. Yy, tak. Udało nam się.
Ja jestem waszym demokratycznie wybranym przedstawicielem.
Coś do mnie strzela.
Oczywiście, gdy nadejdzie czas, kiedy moja kadencja dobiegnie końca, Ameryka będzie mogła wybrać nowego
Okej. Coś z laseru.
a osoba ta będzie miała naszą całkowitą wiarę i zaufanie.
Widzieliście, kto im pomaga?
Poniesie ona nasze wspólne wartości naprzód, ku przyszłości.
Widzieliście, kto przyszedł im pomóc?
Demokracja, droga Ameryko. Demokracja teraz i na zawsze. Pamiętaj więc, Ameryko, Enklawa pracuje dzień i noc nad przywróceniem wielkości temu krajowi.
No nie wierzę. Nagle się pojawiają znikąd.
Potrzebujesz jedynie odrobiny cierpliwości i odrobiny wiary.
Kataklizmów. Co my tu mamy?
Do następnego spotkania żegna was wasz prezydent John Henry Eden.
Eee... Co? To sobie tak po prostu pokażę wam. Sobie to możecie przeczytać, jak będziecie mieli ochotę. Dobra, wiecie co? Szkoda czasu. No niestety, ale musimy grzebać w takich rzeczach. Weźmy, odpocznijmy godzinkę. Się ciemno w ogóle robi, więc może odpocznijmy więcej. Mm, trzynaście godzinek. Bo lepiej atakować ich z rana, moim zdaniem, w ogóle. Będzie jasno, nie będziecie mieli problemu z patrzeniem. Okej. Widzicie? Od razu jesteście szczęśliwsi. Ha, no tak się uśmiechacie ładnie. O Boże, ten dźwięk jest straszny. Chyba przetrzymywali tych niewolników wszystkich. Ale się, podobał mi się ten, ten, ten paladyn, tak się nieraz pojawia. Tak znikąd.
A teraz jeden z moich inspirujących cytatów. Z ust waszego prezydenta Johna Henry'ego Edena prosto do waszych serc. Powstrzymywanie zła jest mniej groźne niż jego tolerowanie.
Mhm. Bardzo trudny, czyli tędy nie wejdziemy. Nawet jakbyście bardzo chcieli, to my się pysie, ja wam teraz tego nie pomogę w tym. Co to jest? Ty. Chciałem to wziąć. Yy, o. A, bo to jakiś był yy, pierwsza pomoc. I to po prostu te czopy zaatakowały to. Mhm, dobra, ale tędy wchodzimy i gdzieś tu trzeba, można chyba iść, żeby wejść do tej... No tędy szliśmy, to jest jakaś furtka. Mm, tędy nie mogę wejść, bo jest bardzo trudne otwarcie.
Słuchacie Radia Enklawy.
Tam jest wejście.
Jestem John Henry Eden, prezydent Enklawy, prezydent Ameryki, prezydent waszych serc.
Mhm, prezydent enklawy, wiem, wiem. Zobaczycie go na własne oczy w dalszej części gry i on jest bardzo fajny. Z niego ziom. Aż się zdziwicie. Zapiszę grę, bo ja nie wiem, co tam za drzwiami stoi, co na mnie czeka, więc patrzcie i podziwiajcie. Siema. Przyszedłem po moje obiecane pieniądze za las. No.
Aha. Dobra, miło się zaczyna, widzę. Mhm.
Czołem, najdroższa Ameryko.
Tak, tak, dobrze myślicie, tu będzie sporo pułapek.
Tu twój prezydent John Henry Eden. Porozmawiajmy o rządzie, dobrze?
A jakże inaczej, mutanty widać próbują.
A dokładniej o twoim rządzie, droga Ameryko, o enklawie. Czym jest enklawa?
Dobra, napijmy się.
No cóż, to proste. Enklawa to ty, Ameryko.
Okej.
Enklawa to twoja siostra, twoja ciotka, twój przyjaciel, twój, twój sąsiad.
Mhm.
I tak, owszem, enklawa to również ja. <laughs> Moim obowiązkiem jako waszego prezydenta jest przewodniczenie naszej wielkiej demokracji.
Okej. Ha, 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 ha.
Jako wasz prezydent jestem więc głosem, jestem sercem i duszą enklawy.
Oni mają w ogóle fajny dialog.
Jestem więc głosem, sercem i duszą Ameryki.
Mhm. Jest bez sensu takie strzelanie.
Ale jedynie razem, razem możemy osiągnąć nasz potencjał. Byliśmy przed wojną, cali potężni.
Ty podniósł broń, widzieliście?
Jedna enklawa, jedna Ameryka, teraz i na zawsze.
Haha, fajne. Nie wiedziałem, że on potrafi broń podnieść, jak mu się wywali z ręki.
Musimy teraz pożegnać się, ty i ja, lecz nie smuć się, Ameryka. Enklawa
Dobra.
wielkiego narodu.
Udało się. Ale ostrożnie, bo tutaj są wszędzie pułapki.
Do kolejnego spotkania żegna was John Henry Eden.
Widzicie? Na przykład tu. Aha, ale oni nie wiedzieli, co mają z tym zrobić, bo to mutanci są. Ale otworzyli. Siłowo pewnie ten safe. Aha, o, pierwsza pomoc. Przyda nam się. Kurde, aż się boję tu łazić, jak jest tyle tych pułapek. A teraz sobie wyobraźcie, jak ma taki, macie taki poziom hard mega w ogóle. Dobra. Mm, daję to wszystko, co ma. O, widzicie to? Pułapka ze strzelby. Rozbrój pułapkę. No i nawet mamy ten. Że po prostu podejdzie, ona strzela. Naboje. Okej. dziesięć ogniwo fuzyjne dodano. Karton papierosów daj, bo na tym można zarobić. Dobra. Ale się dalej nie bawimy już, lecimy dalej. Aha, zmieniłem broń. Bo już mam tylko siedem pocisków.
Okej. Ostrożnie, ostrożnie. Widzieliście? Eee, hop. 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 Na łatwym sejfie, żeby sobie rozwalić ten, no. No. Okej, co my tu mamy? Kapsel, naboje, pistolet, przedwojenne pieniądze, wszystko bierzemy. Pięknie. Holotaśma jakaś. Mhm, dobra. Ostrożnie. Ostrożnie, bo tu coś może zaraz jebnąć. Za przeproszeniem. O właśnie, widzicie? No i co? Dobra, idziemy dalej. Mhm. Czy jakieś miny będą, coś? O, nie. Dobra. E, te drzwi mnie interesują. Mhm. Dobra, Krawer, tu wszedłeś, tu były te czopy, które się, u których się udało wyeliminować. Więc lecimy dalej. Tędy. Mam nadzieję, że gdzieś tu jest wyjście. Niżej. Yy. Okej. I teraz musimy działać szybko,
A teraz jeden z moich inspirujących cytatów z ust waszego prezydenta Johna Henry'ego Edena prosto do waszych serc.
bo inaczej będzie problem.
Ameryka nigdy nie zostanie zniszczona z zewnątrz. Jeśli jednak kłamiemy, utracimy naszą wolność, stanie się najgorsze, gdyż zniszczymy sami siebie.
Pięknie, udało nam się. O to mi chodziło.
Witaj ponownie, słodka Ameryko.
Yy, pułapki.
Prezydent John Henry Eden i chciałbym porozmawiać, jeśli masz chwilkę.
Nie mam chwili, ja teraz walczę.
Żyjemy w erze ubóstwa, chciwości, przemocy, zniszczenia. Nawet sama siedziba rządu federalnego Waszyngton przeistoczyła się w to, co teraz zwie się stołecznymi pustkowiami.
Okej. Mhm, dobrze, dobrze. Tak, tak, tak. Jesteś najmądrzejszy.
Stołeczne pustkowia. Jak do tego doszło, Ameryko? Jak twoi przywódcy pozwolili, aby najpotężniejszy naród na świecie umarł?
Tu ich ciągnęli.
Odpowiedź jest naprawdę prosta.
Patrzcie, granaty, kapsel,
Niekompetencja.
pistolet lakierniczy.
Niekompetencja na najwyższych szczeblach władzy. Zaufaliśmy im.
O Boże.
Wkładaliśmy wiarę w półgłówków. Nasi nieustraszeni przywódcy mieli wszystko, czego chcieli.
Okej. Wow.
Władzę, bogactwa, prestiż. I to ich rozleniwiło, Ameryko. O tak, a lenistwo rodzi głupotę.
Mhm.
Nie obawiaj się jednak.
Nic tam było, wziąłem wszystko.
Nie powtórzę błędów swych poprzedników.
Szafka na broń. To jest dość drogie, więc to wezmę.
Gdy John Henry Eden buduje kraj, robi to z sercem. Po amerykańsku.
Dobra, wejdźmy tam.
Czyż nie zasługujesz na to, moja droga Ameryko?
Okej. Okay.
Czy nie zasługujesz na przyszłość wolną od wojny, strachu, przerażającej niepewności?
Niestety warto to, czy niestety, no. Jest takie wybieranie ze szczątków rzeczy, które się jeszcze przydadzą. Ale jak widać, no...
Oczywiście, że tak. Jako prezydent Stanów Zjednoczonych przysięgam na własne życie, że nigdy nie spocznę.
Boże, jakie to straszne. Wbili w klatkę piersiową kobiecie.
Nigdy, dopóki wszyscy nie dostaniemy tego, na co zasługujemy.
Okropne.
Miejsca, które rzeczywiście nazwać możemy domem.
Masakra. Dobra, wejdziemy tam.
A teraz, najdroższa Ameryko, nadszedł czas pożegnania.
Yy. Okej.
Wiele bowiem zostało do zrobienia, a enklawa nigdy nie odpoczywa.
Nie ma jakiejś miny, czegoś. Naboje.
Nigdy. Do następnego razu.
Pale kolejowe.
Żegna was prezydent Eden.
Yy, cyk. Grubas. Wiecie, co to jest grubas? Już wam pokazuję. <laughs> To jest taka wielka broń, z której można strzelać mini-atomówką. Gdzie jest grubas? Patrzcie. No tylko, że nie mam czym strzelić. Hmm, teraz tak, karabiny myśliwskie ponaprawiam.
Witam cię znów, wspaniała Ameryko. Tu prezydent Eden i miałem nadzieję na pogawędkę.
Okej.
Czy wiecie, że są wśród nas tacy, którzy chcą zniszczyć nasze nadzieje na pokój, porządek i bezpieczeństwo?
I tak mam za duże obciążenie. Okej, co jeszcze mogę naprawić? Na pewno strzelbę bojową.
Ci radykalni malkontenci nie dbają o was, nie dbają o Amerykę.
Pistolet maszynowy.
Dbają jedynie o zaspokojenie swych własnych, samolubnych potrzeb.
Okej. Jedynka. Dwójka. O, tym mogę teraz.
Wymieńmy tych agitatorów, dobrze? Są też oczywiście bandyci, anarchistyczne wyrzutki grasujące po pustkowiach, żerujący na wszystkich złodzieje i mordercy.
Mhm. Dobra, lecimy. Albo inaczej, to co się stanie dalej, zobaczycie w kolejnym odcinku z tej strony Kraver, bo już minęło dwadzieścia cztery minuty.
Tak zwane Bractwo Stali. Ha! Niech was nie zwiodą te pseudorycerskie bzdury czy rzekome powiązania z Armią Stanów Zjednoczonych.
Z tej strony Kraver, oglądaliście kolejny odcinek na kanale KraverGameplays. Zachęcam do subskrypcji, jak i polubienia kanału.
Te harcerzyki w pancerzach wspomaganych to nic więcej, jak tylko
No i myślę, że trzymajcie się, no. Na razie.